Pani Marszałek, Wysoka Izbo, pozwolę sobie troszeczkę pomanipulować przy tym urządzeniu, ponieważ koledzy widocznie tak odbiegają od dawnej normy wzrostu. Chciałem powiedzieć, że ta ustawa jest kolejnym przykładem takiej pozytywnej reakcji ministra finansów na sytuację gospodarczą, w tym przypadku głównie branży metalowej, ponieważ te problemy, o których tutaj już kolega senator sprawozdawca mówił, branży były rozpoznawane na posiedzeniach komisji. Wszystkim nam się wydaje, że ta zmiana ustawy VAT jest bardzo pożądana, będzie niwelowała negatywne skutki obrotem stalą i szczególnie prętami metalowymi. Rozwiązuje te kwestie różnych darowizn ze strony firm, szczególnie na rzecz organizacji pożytku publicznego, ale wprowadza jeden bardzo ciężki dla wielu przedsiębiorców przepis tej solidarnej odpowiedzialności. Na komisji pan minister jakby rozwiewał te obawy, ale tutaj wspólnie czasami nawet z niektórymi senatorami zgłaszaliśmy ten aspekt tej solidarnej odpowiedzialności jako wielkie niebezpieczeństwo dla podmiotów gospodarczych. Dlatego popierając ustawę, sygnalizujemy także do ministerstwa zwracanie uwagi na te aspekty, czy czasami interpretacje przez urzędy skarbowe, które będą kontrolowały cały ten proces obrotem stalą, będą w właściwy sposób traktowały pojawiające się wyjaśnienia. Dlatego, panie ministrze, dziękuję za uwzględnienie tych postulatów przedsiębiorców, tak jak i poprzednio przy ustawie akcyzowej. No, mam nadzieję, że ta represyjność ze strony Ministerstwa Finansów, a szczególnie urzędów, wobec uczciwych przedsiębiorców nie będzie za duża. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.